Siema, gramy sobie w The Binding of Isaac Repentance, gramy dzisiaj Tainted Jacobem. Chciałbym nim jeszcze raz spróbować. Poprzednie odcinki nie były najgorsze, o dziwo. Nie były takie złe. Więc może tym razem nam się uda. To nie było najlepsze miejsce, gdzie mogłem zostawić tą maszynę, no ale cóż, niech już tam leży. Oj, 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 chłop mnie ten crawl space otworzył. A, nie, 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 nie wybuchaj. Dobra, jest git. Nie oberwałem od nikogo jeszcze. Ucha, mnie ugryzła. Ale to przez to, że mnie tu gonią, no. Czekajcie, no panowie, uspokójcie się trochę. Dogadajmy się jakoś. Dziękuję. Skoczymy sobie na dół, a na dole będziemy mieli Pointy Rib. Ej, ja często gram tym Pointy Ribem, bo nie było jak uciec. Znaczy mogłem go stopować. O, mogłem go stopować, a nie ma sola, by była wtedy przydatna. No cóż, tak czy inaczej, nie jest źle. Dobra, jest tragicznie. Ej, widziałem, przycofałem się. Dlaczego? Dlaczego mi to zrobili? Ej, ona... Wydaje mi się, że ma nawet większe, lepsze statystyki niż podstawowe, bo wszyscy mają chyba 2,70, a on ma 3 tearsy. Kurczę, a 3,50 damage to podstawowe akurat, to jest fakt, ale wydaje mi się, że tearsy ma większe. O, mam swojego. Zawsze okej. Oj, może tym razem się uda. Wczoraj jak grałem, przyznam się szczerze, to dobrze mi szło w tej grze. Było naprawdę dobrze. Dawałem sobie radę z większością rzeczy, która tutaj się pojawiała. A grałem... Jedną grę miałem na pewno Forgottenem. I Forgotten poszedł ładnie. A reszta? Kurczę, grałem kimś. A, to Bethany grałem. I Bethany pięknie poszła po prostu. Tylko że ostatecznie wziąłem jakiś przedmiot, który pewien popsuł gierkę, ale też ładnie poszło. A, tu nie ma drzwi żadnych. No tak. Będę bossa. Ale to bym sobie zostawił. Czekaj, pyk. Dobra, musiałem coś zrobić. Cyk. Zdążę? Zdążę. No musiałem, bo się troszeczkę zestresowałem. To może być tajny secret. Niestety. Ale gorzej się jak on mnie trafi, to i tak... O, kurde. Chodź tu. Oberwałem, ale trafiłem go. O to mi chodziło. Teraz nie oberwać, będzie dobrze. A nie ma sola. Where? Pyk. Dobra, padł. Nie jest źle. HP up, all bandaż. Oj, all bandaż mocny, mocny. Skaczę na dół, bo jestem troszeczkę obsrany. Ale on chyba nie zabiera mi życia jako takiego. On chyba tylko mnie zamienia w tego Losta. Sad Onion. Chyba jeden z największych tearsów w grze, tak mi się wydaje. Klucze i baterie są fajne. Tu bym wszedł. Ciekawy secret room. Curse room, nie secret room, przepraszam. Pomyłeczka. Oj. U, prawie oberwałem. I wyszedłem na plus. To jest dobrze. Ja jestem za... Oj, tu mogę wejść. Nie, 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 nie. Oj, już się obsrałem, że on wybuchnie te bomby, bo on może. Ugasił ognisko, więc raczej bomby też może chyba odpalać. Chociaż nie wiem. Bateria. Ja chyba spróbował tu na dole może. O, nic nie ma niestety. Mamy kilka koi. O, jest Soul Heart? Nie! Kurczę, się zbliżył do mnie. Tak po chamsku jeszcze. Fajne są te pająki z Mamswiga, to jest przyjemne. I kurczę, nie wiem, czy iść... Chciałbym Secret Harda, więc ja bym sobie chyba poszedł na Devil Deal. O, widzicie, gasi ogniska. Ja bym chyba sobie poszedł na Devil Deal, ale no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Znaczy na Angel Roomy. Na Devil Deal. Ja bym chciał Secret Harda, pójdę na Devil Deal. Wszystko logiczne. Ja bym chyba chciał tego Secret Harda, przynajmniej spróbował, chociaż Gapi... Patrząc na to, co mam, latanie... Oj, się zablokowałem na chwilę. A latanie mogłoby być przydatne. Stój tam, jak możesz, teraz leż w moją stronę, dzięki.
Nie wiem, dobra, to zastanowienie się. Szybkie zastanowienie się, mamy matchbooka słabo. Mamy sporo fajnych żyć. I jeszcze nic nim nie mam zdobione, więc ja bym chyba spróbował Abaddon. Tylko że on mi zabierze wszystkie czerwone serca, prawda? Dobrze kojarzę. Konwertuję wszystkie czerwone w Black Hearty. Korona jest bardzo mocna. Ja bym ją chciał, tylko muszę wziąć w tą stronę. O. Nie jest źle, mamy damage 5,80. Nie ten guzik, ten guzik chciałem kliknąć, jest dobrze. Kurczę, no mówię, szkoda, szkoda, że to Abaddon się trafi, bo gdyby mi to po prostu zabrało te trzy serca, to by było dobrze. Jakiś Gapi mógłby być mocny. Abaddon no już nie jest tak ciekawy. Bo korona, ja muszę HP upa jakiegoś dostać. Jeden HP up i będę zadowolony. O, to nie było fajne. Jeden HP up będę zadowolony, bo da mi to damage z Korony Ciemności. Nie wiem, jak ona się nazywa. Wiem, że jest Crown of the Light i to jest Crown Dark Princess, coś takiego. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak dokładnie się nazywa ten przedmiot. A właśnie, ja mam ten? Mam chyba, nie? Widzę, co coś robi. Jak mi się wydaje, że mam odpalonego tego moda. No, wczoraj ja grałem sobie właśnie ze znajomymi, w trzech graliśmy. No to ten mod zasłaniał pół gry, więc no, musiałem go wyłączyć. A i tak trollowali, więc co za różnica, co braliśmy, i tak było dla trolla to bardziej wszystko. A i tak ciekawie wyszło, moim zdaniem. O, syf. Za całe serce stracić w zasadzie wszystko, co miałem, trochę słabo. Dobra, tu sobie podleciał kolega. Nic nie dostałem. O, Giant Cell mi działa, Bambino. Dobra, chodź, Bambinku. Oj, trafiłem się, całe szczęście. Ale mnie piźnił. Pizgnął mnie, ale tak bardzo. Bolało. O, trafił go. HP up. Damage up też fajny. Grow Hormones, tak? Dobrze mówię? Grow Hormones? Tak. Przez chwilę miałem w głowie Syntol, nie wiem czemu. A wziąłem przedmiot, żeby zacząć się zastanawiać, co wziąłem. Bez sensu totalnie. A, bo ten, dobra. Się zacząłem zastanawiać, na co oni reagują, ale animasola też jest ładowana. Au, niepotrzebnie. Ale mam mało, małych tych pomagerów. Oni coś robią w ogóle? Strzelają co jakiś czas. Mhm. O, wy nawet dużo strzelacie. Jak kurczę, karabin tam poszedł w jedną stronę. Au. No i świetnie. 18 coinów, wiem. Lemon. Ja bym poszedł do sklepu. Ale nie znajdę klucza. O nie, najgorzej. O! Za blisko. Dobra. Jest git. Jak on mnie nie trafi, będzie dobrze, no bo zabierze mi całe serce. O. Niestety czempiony są najgorsze. I mamy sklep, do którego, no tak jak mówiłem. O, serio? Oberwałem, do którego nie mam klucza. Fajny pokój. Ej! Jak on blisko stał koło mnie. Się uspokój tam. Oj, misklik. Nie ten guzik, przytrzymałem. Chciałem zobaczyć mapę. A! No sprawdziłem. The Moon. No Lovers trochę słabo przedmiot. Mamy przejście do Secret Roomu. Curse Roomu. Za darmo? Dobra, to nie jest fajny Curse Room. Oj, to jest mega dobry Curse Room. <laughs> O, ja to lubię. Ja to lubić. Siema Angry Fly, który strzela i mnie trafił. Niestety. Ja chyba w tą stronę nie znajdę ten bossa. Devil Dio.
Dobra, już się uspokój. Ej, właśnie, tak sobie właśnie zdałem sprawę, że na Angel Roomie do zdobycia jest tylko jedna synergia. Chyba że może się jakieś inne trafić, jak na przykład, nie wiem, Balo Bandages czy coś. Ale nie, raczej tylko Serafin jest do zdobycia w Angel Roomie. A na Devil Dealu mamy Gapiego. Przemianę w Gapiego. Mamy przemianę w Conjoina, bo bardzo dużo wypada. Chociaż na... Dobra, na Angel Roomie też wypada, ja myślę, że na Conjoina. No to jest trochę więcej jednak. Ale na Devil Dealu, jakby tak się dobrze zastanowić, to mamy i przemianę w Gapiego, i przemianę w Serafina. Nie, tego, Lewiatana. Serafina. Mhm. Czemu to nie jest HP up? Daj mi białe Kleszcza dostałem. Ale kleszcz jest dobry, ja bym chyba wziął. Mniejszy damage mają. Dobra, biorę kleszcza. Ile tam? 15% mniej życia mają chyba? Mam dwa klucze. Oj, oj, oj. Czy na boss rusha zdążę? Mam Cavesy dwójkę. Nie, to z palcem w tyłeczku chyba zdążę. Nie, muszę iść tędy. Ja bym sobie poszedł na tego, kurczę, ten boss rusha. Ale nie dlatego, że chciałbym go zrobić, tylko dlatego, że chciałbym z jego przedmiot po prostu darmowy. Nie czuję się na siłach jeszcze grać z Jacobem, żeby zrobić boss rusha. Wiecie, do każdej postaci trzeba się poniekąd przyzwyczaić, wyczuć ją. Ja na przykład nadal jeszcze nie wyczułem Blue Baby przecież alternatywnego, który jest dosyć prosty. Ale nadal go jakoś tak nie czuję i zawsze przegrywam. Nie wiem czemu. Zwykła postać, która po prostu zamiast bomb ma kupy różnego rodzaju, a i tak się wywalam. Nie wiem. Oj, na ciebie najmniej liczyłem tutaj, kolego. Prawdę powiedziawszy. Oj! Prawie oberwałem bezsensownie. Teraz mam dużo coinów. I żadnego teleporta do bossa. Dlaczego? Czy wiedziałbym, gdzie jest Super Secret Room na tym piętrze? Chyba nie. Chyba nie. Mógłbym jeszcze w jedno miejsce pójść, tego nie wezmę. Bo mam kleszcza. Kurczę, wszedłem do tego boss challenge roomu. Oj, tu kolce były, prawie sobie po nich poszedłem. Jest dobrze. I kolejne pięterko. Devsy, jedynka. Albo Nekropolis. Nie, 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 Nekropolis. Devsy albo Dank Devsy. Albo Nekropolis, zapomniałem, że to jest tutaj. Co mamy? Pin. 2 za 3. 15. Haha. Haha. Nie no, ładny mam damage. 370, damage 7, to jest okej. Jeszcze. Dobra, ostatni został. Ciekaw jestem, czy każdy miał mniej życia? Czy tylko jeden miał mniej życia? To jest zagadka. Dobra, bardzo fajny pokój. Bardzo mi się podoba, że on się koło mnie zrespił. Cały pokój miał do tego, ale zrespił się koło mnie. Fajna gra, polecam. Ja bym sobie chyba go zatrzymał tutaj. Lekko. Albo nie jeszcze? Dobra, jest git. Nie jest fajnie, ale do przeżycia. Jeszcze go potrafię uniknąć w tak obsranym pokoju. Jaki turbo niefajny pokój. O, to jest też niefajny pokój. Ale też do przeżycia jeszcze. Kurczę, gorzej, że... Wiedziałem, że to będzie ta ręka. Po prostu wyczuwałem to w swoich bebechach. Łatwy pokoik. Z dużą ilością przeciwników randomowo biegających w każdą stronę. 47 coinów! Nie mam ani sklepu, ani treasure... O, nie powiedzieć, nie mam sklepu, ani treasure roomu. Akurat sklep znalazłem. Poczekaj tu chwilę. Magic Finger. To wezmę. To spróbuję. YOLO. A, something's wrong.
Nic ciekawego. Ajajajajaj. W ogóle odblokowaliśmy Keepera na poprzednim odcinku i też trzeba będzie nim ograć. Chciałbym mapę. O, jak ja bym za mapę zabił. Mapa byłaby przydatna. Czemu on sobie poszedł w random stronę? Kolego. Dobra. Tylko tutaj kolega został jeszcze jakiś. Oj, czemu ty pająki wystawiasz? Więc, ale go porobiłem, jak chciałem. Mamy to, czego szukałem. Lemon Party sobie użyjemy. Lemon Party. Oj, biała czaszka mnie dotknęła. Tego się nie spodziewałem. <gasps> Oh yeah, boy. Yes. Yes, it is bountiful, bountiful things because I'm not English, I am Poland. Tak, niestety. Dobra. Zatrzymałem w najgorszym możliwym momencie, kiedy on miał aggro na mnie i zaczął szarżować. Ja turbo byłem obsrany, bo byłem pewny, że zginę w tej chwili. Znaczy oberwę, że nie zginę, ale oberwę tak mocno. Jak zwykle to się dzieje. Jezu, książka telepatii to jest najpotężniejsza z książek. Eye of Occult, okej. Ale HP upa bym chciał jakiegoś. Przemiana w Lewiatana, trzy serca za trzy serca. Nie mam dokładnie pojęcia, jak to działa, ale Lewiatan fajna rzecz, latanie. Okej, mam wszystko. Mam Eye of Occult, więc mogę sobie manewrować, jak chcę tymi rzeczami. Co oznacza, że nie do końca jest mi przydatny w jakikolwiek sposób książka telepatii. Bo i tak nie będzie działać, niestety. Ale Lemon też nie jest przedmiotem, który jest mi bardzo potrzebny. W ogóle nie jest mi potrzebny. Damage 8 prawie. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że dużo mi z tego wyjdzie. O, ja mam ten, dobra, to jest to. To jest nie wiem, jak to się nazywa. Przed chwilą to wziąłem, ale nie wiem, jak to się nazywa. Mamy klucz, pieniądze. Znowu do sklepu bym sobie poszedł. Oj, oj, oj! Nie wiem, jakoś tak przysnąłem trochę. Moim zdaniem Ezaw powinien się odpalać tylko wtedy, jak oberwę. Przy pierwszym oberwaniu. Jak nie oberwę przez całe piętro, to powinien się nie pokazywać. Taka racja, nie oszukujmy się. To by było uczciwe. Dobra, idę chyba do... Co jest? Oni w ogóle w jedną stronę zaczęli lecieć. Jakie oszustwo najgorsze. Dobra. Cyk. Wow, oberwałem prawie. Nie jest źle. Darmowy klucz. Treasure room. Health up, o który prosiłem. I teraz... O, ładnie mi się zwiększyły te statystyki. Teraz jak ja będę miał pół serca albo całe serce, to po prostu... Dobra, i tak już to jest ostatni sklep. Niestety. To mi się będzie ładnie ten kombować tutaj, no. Tears upy. 6,23? Co ja mam do Tearsy niby? Prócz tej korony. A, korona może mnie boostować Tearsy maksymalne. O, nie wiedziałem o tym. Przepraszam bardzo. Oj, dałem się oberwać. Ale chciałbym mieć ten przedmiot, który mi daje Black Hearta, nie? Za oberwanie. Albo Soul Hearta. Oj, jak ja bym chciał. Bardzo bym chciał. Dobra, używamy i ona chyba nic nie daje. Zwiększa mi range'a, więc też zawsze spoko. Uuu! Troszeczkę się nie spodziewałem tego, że szarżuje we mnie. Przydałby się jeszcze jakieś Spectral Tearsy, żebym mógł przez ściany strzelać i byłoby git. I niestety, jak pójdę na boss rusha, to muszę go porobić. Właśnie sobie zdałem sprawę, że nie wziąłem karty. Zobaczymy, co jest na tym boss rushu. Dobra, idziemy na... Damage mam fajny. Ja bym poszedł tutaj, pod Polaroida. Mam niefajną kartę, mucha, Jawbona i...
To nie są przedmioty, które bym chciał mieć. To są strasznie słabe przedmioty. Niestety tym razem muszę odmówić, chociaż latam, to by było dużo mi dało, ale no nie wiem. To nie jest coś, co byłoby jakkolwiek przyjemne. The Magician, proszę, by druga karta nie była Magician, proszę. Karta Strange, biorę. Za jedno serce niestety. Ale się opłaca. Karta Strange, damage. W ogóle boosty, to nie tylko damage, ale większość boostów daje. Oj, fajny pokój. Mając życie oberwę tutaj jakoś randomowo? Uuu, nie oberwałem? Witaj, Fistulo. Dawno się nie widzieliśmy, aż chyba 3 pokoje temu. <laughs> Tak jak mi się wydaje. O, kolega nam się pojawił, nasz ulubiony. Chciałem wziąć pieniądz, akurat mi wszarżował we mnie. To sobie wybuchnie. A, no tak, ja nie mam nadal tego. Nie mam Spectral Tearsów, co powoduje, że jestem słabeuszem. No właśnie, mam ten. Health up! Nie chcę. Chyba że Devil Deala chcecie mi dać teraz. Chcecie mi dać Devil Deala, żebym stracił czerwone serduszko? Wezmę z niego, co mi dacie. Naprawdę, muszę stracić te serce. Nie mogę się wyleczyć w żaden sposób, bo jak mnie to wyleczy, to będę w małym tyłeczku. Stracę moje po prostu boosty, nie? Na tearsy, na damage. No, chyba damage'a mi nie daje. Daje mi boosty po prostu. O. Ho, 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 ho. Co to jest? Health down. Shot speed. Dobra, do przeżycia, nie boli mnie to jakoś. Shot speed. Kogo shot speed interesuje? O, cześć panowie. O, o! O, ale źle stałem, ale tragicznie stałem. Zawsze mogłem też użyć po prostu animasoli, ale aj, tragedia to była. Jeszcze w ogóle jedno piętro poza tym i będziemy mieli tego. Pierwsze coś osiągnięte na tej postaci. Z czego się poniekąd cieszę. Ej, podczas tego runa oberwałem tylko raz od Ezawa. Uj, Hierophant, jasne, że biorę. Ale kartę Strange też bym chciał. Chociaż to jest health up i on mi da boosta, ale zmniejszy mi większość statystyk. Nie wiem, nie wiem, czy chcę. Chcę chyba, chyba chcę. Jednak chyba, co to jest? Bad Trip. Fajna tabletka, lubię. Możecie mi więcej takich dawać, tak. Wow. Jest dobrze, karta The Moon. A użyjmy sobie. Gorzej być nie może. O, obok. Czemu pieniądze mi dajecie? I tak z nimi nic nie robię. Chyba że na Devil Dealu dostanę ten przedmiot, który mi... O, troszeczkę się zsrałem. Który mi daje boosta za pieniądze. To wtedy okej. Nie wiem, jakoś tam nazywa money, coś tam. No fajnie. Ej, dwie tabletki health upa miałem! Przecież to jest niemożliwe. Teraz potrzebuję... Moje tearsy. Moje tearsy. Dobra, chociaż kartę Strange sobie użyję. Damage 12. A właśnie, przedmiot aktywny sobie użyjmy też. A może łapie się ten? Nie wiem, chyba przyciąga lekko. Tak wiecie, tylko z bliska. Tu mamy kamień z X-em jeszcze. O, fajnie. Dobra, zobaczmy co... Uuu, podwójny kamień. Golden bomba, trochę syf. Tam mam jeszcze HP upa. Więc mógłbym wziąć Betrayal. O. A, bo mam ten, dobra. Nie wiem, chyba Book of Sin wezmę. No mówię, i tak to mam jeszcze HP upa jednego, którego sobie wezmę. Okej, dobra, to... Spodziewałem się czegoś gorszego w tym Devil Dealu. A to są naprawdę fajne rzeczy.
O. Leży. Ile mam damage'a? Teoretycznie powinien mieć sporo chyba. O, nie. Nie. Nie fajnie. Fajnie, że pociski moje się ciągle ładują. To jest giga dobre. Dobra. Na spokojnie. Raczej wygrana. Gdyby nie Eye of Occult, to byłoby dużo prościej. Eye of Occult troszeczkę mi psuje całą zabawę. Dobra, mamy ten. Pieniądz. Bardziej liczę z Book of Sin na Soulhearta. Soulheart byłby potężny bardzo. Oj. On szarżował we mnie? Co to robisz w ogóle? Ezawie. Ezawie, proszę się uspokoić. Cześć panowie. Nie, wydaje mi się, że mało damage robię. To niby Brimstone, ale jakoś tak. Ten Eye of Occult powoduje, że nie mam fanu z Brimstone'a. Czuję się, jakbym miał Marka, nie? W ogóle Marki Eye of Occult działają tak samo. Chodzi o Brimstone'a, bo... Bo na przykład na takim zwykłych strzałach Eye of Occult działa dobrze, Mark działa tragicznie. <laughs> Mark jest wtedy niefajny. Strzała, trzy bomby z jednego pokoju, bardzo przydatne to jest, przecież mi to jest tak było potrzebne, że normalnie szok. O właśnie, mam Spectral Tearsy dzięki temu, że mam Brimstone'a, to też racja. Zapomniałem o tym, że to tak działa. O, dobra, otworzę. O nie, ale bym wziął. Czy to darmowe curse roomy są? Ja, najgorzej. O, ale bym brał to normalnie. O, pieniądz. Chociaż nieprzydatny, ale cóż, no bywa. Szarżuje. On w ogóle jak szarżuje i przerwę mu animację przechodząc przez pokój, to on ma krótszy czas do załadowania szarży sobie na kolejnym pokoju. To zauważyłem. Bardzo mi się nie podoba, że bije matkę teraz, jak on tu se stoi. Oberwałem. Dobra. Szarża od Delirium. Hash! A my idziemy na Polaroida. Ja chcę po prostu dojść jak najdalej. Wszystkie te rzeczy mogę zdobyć później. Nie ma problemu, ale tym razem ja bym chciał po prostu dożyć jak najdłużej. O, jest dobrze? O, jest bardzo dobrze. Chociaż no nie mam dużo życia, no. Matkę pokonałem i coś czuję, że matka będzie końcowym zabawą. Matka będzie końcem naszego świata. Co tu? O, ale tu... O, dzień dobry. Witaj, Ezawie. Ciebie nam to brakowało właśnie do zabawy. Nie spodziewałem się, że ich tak dużo tam stało u góry. To było niespodzianką. Oj, niefajny pokój. Się kręcę, tragiczny pokój w zasadzie. Dobra, idziemy tutaj. O, tu nic nie ma. Najgorzej, że amnezji dostałem. Gdzie moje są Black Candle? Albo gdzie jest Dagas? Dagas jest przydatny, jakkolwiek. Dobra, skrzyneczka. Niefajna. Jera by się przydała taka jedna, czy dwie nawet. Dwie jery mieć na DCS, to by było coś dopiero. O, trafił mnie! Ale przez to, że dostałem, to ten nie zamienił mnie. <laughs> Pięknie. No, fajnie. Wretch teraz dwa. Trzy! Trzy wretchty. I to jeszcze, kurczę, czempiony dwa. Ale najgorzej. Mam Soulhearta tam jakiegoś. Oj, tu jest Soulheart. Albo nie. Nie, dlaczego mi nie dało? Czekajcie, bo mi ten... Pociski się zablokowały na ścianie. Dlaczego mi to nie dało Soulhearta, tylko jakieś tragiczne rzeczy? Na drugą stronę. Jest dobrze. Golden Key, bateria. Soul Heart, maybe. Ja bym dużo dał za Soul Hearta. Bad Trip, fajna tabletka, no, podoba mi się.
Jest dobrze. Kolejny klucz. Klucze się przydadzą oczywiście, jakby nie patrzeć na the chest. Będziemy mieli możliwe, że dużo skrzynek. Nie mówię, że na pewno, ale możliwe. Wow. Wow, dobra, żyję. Klucz. O, jestem troszeczkę obsrany. Tu są kolce, trzeba uważać. Ostatnio. Ej, to chyba nawet na odcinku ja wpadłem w te kolce, prawda? Jak wbiegłem randomowo do pokoju. I to chyba Jacobem. Jacobem Jezawem. A, tak było, nie zmyślam. Dobra, cały pokój. Z tym brimstone'em to robię te pokoje. Tak to bym pewnie zdychał, tutaj coś czuję. Oj, niefajne pomieszczenie. O, dzięki Ezaw, czasami jesteś przydatny. Nie, nie, ty jeszcze jesteś naprowadzający, ale ja was nie lubię. Panowie, ja was kurczę nienawidzę. Nie dość, że strzelają i tak zawsze w moją stronę, to jeszcze i tak zawsze kurczę trafiają w moje naprowadzające. Dobra. Po środku pocisk będę trzymać, będzie dobrze. Oberwałem. Nie wiem, czy ja bym nie chciał oberwać teraz od Animasoli. Prawdę powiedziawszy. Nie, potelepie mnie, zawsze dobrze stawałem. No cóż, było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzym się.